Dlaczego wylałeś wino na suknię ślubną? Jak mogłaś tak zrujnować wielki dzień swojej siostry? Czy ty w ogóle jesteś prawdziwą siostrą? W dniu ślubu mojej siostry mama uderzyła mnie w policzek po tym, jak na mnie nakrzyczała. Auć! Co? Dlaczego tak nagle? Byłam zszokowana nagłym zachowaniem mamy i zaniemówiłam. Nigdy nie zrobiłabym czegoś takiego sukni ślubnej mojej drogiej siostry. Próbowałam desperacko zaprzeczyć, ale mama mi nie uwierzyła. Nawet pan młody zaczął mnie oskarżać. Jednak szokująca prawda i spisek wkrótce wyszły na jaw. Mam na imię Kim. Mam 26 lat. Mam młodszą o 3 lata siostrę. Ma na imię Amber i jesteśmy bardzo blisko od dzieciństwa. Amber zawsze chciała zostać pielęgniarką, a teraz spełnia swoje marzenie. Pracuje jako pielęgniarka w szpitalu ogólnym. Pielęgniarstwo jest bardzo wymagające i często trudne. Ale jest to dla niej satysfakcjonujące i chce kontynuować pracę w tym zawodzie. Tymczasem ja pracuję jako księgowy podatkowy. Pracuję w tej samej firmie księgowej od ukończenia studiów. Oboje jesteśmy samotni i mieszkamy w domu naszych rodziców, który znajduje się w niewielkiej odległości od naszych miejsc pracy. Nasz ojciec zmarł kilka lat temu z powodu choroby. Od tego czasu mieszkamy razem we trójkę. Chociaż moja mama i ja nie zawsze widzimy się w oczy ze względu na jej nawyki związane z wydatkami, których nigdy nie koryguje pomimo moich wielokrotnych ostrzeżeń. Pewnego dnia postanowiono, że Amber wyjdzie za mąż i przyprowadziła do domu swojego narzeczonego. Miło mi cię poznać. Jestem John Simpson i spotykam się z Amber. John ma 28 lat i pracuje w banku. Wydawał się bardzo odświeżający. I czułem, że Amber może być bezpiecznie powierzona mu, więc serdecznie świętowałem ich związek. Amber, gratulacje. Cieszę się, że znalazłaś tak wspaniałą osobę. Dziękuję, Kim. Amber uśmiechnęła się promiennie, sprawiając, że byłam szczęśliwa. Jakby to było moje własne szczęście. Mama również wydawała się szczęśliwa z powodu małżeństwa. Wraz ze ślubem Amber miała się wyprowadzić i rozpocząć nowe życie w nowym domu z Johnem. Wkrótce potem otrzymaliśmy zaproszenia na ślub. Amber udało się zarezerwować miejsce na wesele, o którym zawsze marzyła. Poproszono mnie również o wygłoszenie przemówienia, a kiedy je przygotowywałem, z niecierpliwością czekałem na dzień ślubu, a stwierdzenie, że nie było smutku, widząc, jak Amber wychodzi za mąż, byłoby kłamstwem. Ale co więcej, chciałem, żeby była szczęśliwa. Założę się, że Amber będzie pięknie wyglądać w sukni ślubnej. Może nawet się rozpłaczę. Z tymi myślami naprawdę nie mogłem się doczekać dnia ślubu. Nadszedł dzień ślubu. Był pogodny, słoneczny dzień.
Jakby sama pogoda błogosławiła Amber i Johna. Planowałem przynieść tablicę ślubną, ale z powodu pracy spóźniłem się i przyniosłem ją na miejsce wcześniej. Następnie planowałem podarować ją nowożeńcom. Amber, przepraszam za spóźnioną tablicę ślubną. I naprawdę gratuluję. Cieszę się, że mogliśmy świętować ten dzień. Wow, co za wspaniała tablica ślubna. Bardzo ci dziękuję, Kim. Amber podziękowała mi z promiennym uśmiechem. Ja również pogratulowałam Johnowi. Gratulacje, John. Proszę, zaopiekuj się Amber. Jednak z jakiegoś powodu John lekko się skrzywił. Tak, dziękuję. Przez chwilę zauważyłam dziwną minę Johna, ale to był dzień ślubu. Pomyślałem, że może jest po prostu zdenerwowany, więc nie rozwodziłem się nad tym zbytnio. Wkrótce nadszedł czas, aby Amber i John się przygotowali, więc czekałam w rodzinnej poczekalni. Gdy zbliżał się czas ceremonii, personel nie wezwał mnie do zmiany miejsca. Ceremonia zaraz się rozpocznie. Może mają problemy z przygotowaniami? Gdy tak się zastanawiałem, rozległ się głośny huk. Drzwi zostały niegrzecznie otwarte. Ze zdziwieniem odwróciłam się w stronę drzwi i zobaczyłam stojącą tam mamę, bladą i zdyszaną. Mamo, co się dzieje? Zapytałam zdezorientowana, a mama podeszła do mnie. Kim? Dlaczego wylałaś wino na suknię ślubną Amber? To okropne. Gdy tylko to wykrzyczała, uderzyła mnie mocno w policzek. Auć! Co, dlaczego tak nagle? Zaskoczona tym nagłym incydentem, nie mogłam pojąć, co się dzieje. Mój lewy policzek boleśnie kłuł w miejscu, w które uderzyła mnie mama. To był pierwszy raz, kiedy zostałam przez kogoś spoliczkowana. To ty wylałeś wino na suknię ślubną Amber, prawda? Dlaczego miałabyś to zrobić? Mama spojrzała na mnie wściekle. Co? O czym ty mówisz? Nigdy bym czegoś takiego nie zrobiła. Nigdy nie wylałabym wina na suknię ślubną mojej cennej siostry. Desperacko zaprzeczyłam, ale wyglądało na to, że mama naprawdę uwierzyła, że to ja jestem winna. W rzeczywistości suknia ślubna Amber naprawdę jest w tak okropnym stanie. Czując, jak krew odpływa mi z twarzy, szybko poszłam za mamą do salonu makijażu, gdzie znajdowała się Amber. Rzeczywiście, tak jak mówiła mama, suknia ślubna Amber była popłamiona na jaskrawo-czerwono. Zapach wina był nie do pomylenia. Było jasne, że ktoś wylał wino na jej suknię ślubną. Co to jest? To zbyt straszne. Mamrocząc do siebie, odwróciłem się w stronę Amber, która stała oniemiała przed swoją suknią ślubną. Amber, wiesz, kiedy to wino zostało wylane? Kiedy ją zapytałem, powoli otworzyła usta. Tak. Poszłam do toalety przed przebraniem się w sukienkę.
Ale kiedy wróciłam, było tak. Wygląda na to, że ktoś zrobił coś strasznego, gdy Amber była w toalecie. Kto mógł zrobić coś takiego? Zaczęłam, ale mama krzyknęła, przestań udawać głupią. Winowajcą jest Kim. Mamo. Mówię ci, że tego nie zrobiłam. Nigdy nie zniszczyłabym sukienki Amber. Dlaczego myślisz, że to ja? Zapytałam mamę ze znużeniem, a wtedy ona zaczęła wysuwać oburzające twierdzenie. Widziałam, jak zakradałaś się do pokoju do makijażu z butelką wina. Zastanawiałam się, co ona kombinuje, bo zachowywała się tak podejrzanie. Nie. To fałszywe oskarżenie. Nie zrobiłam tego. Gdy stanowczo zaprzeczyłam, John spojrzał na mnie surowym wzrokiem. Kim? Nigdy nie przypuszczałem, że zrobisz coś takiego. Czy twoje błogosławieństwo dla nas było tylko kłamstwem? John, ty też. Ile razy mam powtarzać, że tego nie zrobiłam? Nie możemy mieć ślubu w tej sukni. Musimy go odwołać. Kim, weźmiesz odpowiedzialność za zrujnowanie naszego ślubu? Nie, to niemożliwe. Ale ja naprawdę tego nie zrobiłam. Chociaż John ostro mnie oskarżył, ja wciąż twierdziłam, że tego nie zrobiłam. Przestań być taka uparta. Kim, po prostu się przyznaj. I weź pełną odpowiedzialność za zrujnowanie ślubu. Dlaczego upierasz się, że to ja jestem winna? Mówię ci, że widziałam, jak wchodzisz z winem do salonu makijażu. To musi być Kim, która to zrobiła. Gdy John i mama nadal mnie oskarżali, Amber, która do tej pory milczała, zdawała się coś zrozumieć i krzyknęła: Kim, uciekaj. Przytaknęłam na jej słowa i natychmiast uciekłam. Zaczekaj. Czułam, jak mama i John gonią mnie od tyłu. Jeśli złapią mnie w odludnym miejscu, mogą nawet uciec się do przemocy. Mama już mnie spoliczkowała. Uciekłem do pokoju kontrolnego wypełnionego personelem, czekając na mamę i Johna. W końcu ich dogoniłam. Kim, ucieczka nie ma sensu. Mama i John dogonili mnie, dysząc ciężko i patrząc na mnie. To wszystko przez ciebie, Kim. Poddaj się po cichu i weź na siebie odpowiedzialność. Zapłacisz również za wszystkie koszty ślubu i po tym, jak zapłacisz. John również krzyknął, jego twarz wykrzywił grymas. Nadal tak mówisz? Nieważne, co mówisz, nie zrobiłem tego. Stanowczo zaprzeczyłam oskarżeniom, ale John, wyglądając na sfrustrowanego, oświadczył, że ślub jest odwołany. To wszystko twoja wina, Kim. Personel sali weselnej desperacko próbował uspokoić Johna i mamę. Ale oni nie słuchali. W tym momencie pojawiła się Amber z innym pracownikiem. Powiedziała, że słyszeliśmy o całej sytuacji.
W pokoju do makijażu są kamery, więc obejrzyjmy razem nagranie. Słysząc to, John i mama zaczęli panikować. Co? Tam są kamery monitoringu. Nie, cóż, naprawdę nie ma potrzeby ich sprawdzać, prawda? Prawda, mamo? Tak, tak, to prawda. John. Nie musimy oglądać nagrań z kamer, skoro na własne oczy widziałam, jak Kim wchodziła i wychodziła z winem. John i mama niezdarnie upierali się, że nie muszą oglądać nagrań z kamer. Amber spokojnie powiedziała im, John, mamo, sprawdźmy nagrania z kamer. Nie mogę uwierzyć, że Kim zrobiłaby coś takiego i jestem pewna, że tego nie zrobiła. Amber. Pocieszające było wiedzieć, że Amber we mnie wierzy. Chodźmy wszyscy razem sprawdzić nagranie. Można je obejrzeć w tamtym pokoju. Personel obiektu kierował. Mama zaczęła głośno protestować. Czekaj. Nie róbmy tego. Wszystko do tej pory, zapomnijmy o tym. Może źle zapamiętałam, kiedy powiedziałam, że to widziałam. Tak, ja też trochę panikowałam. Przepraszam za to. Odwołajmy ślub na dzisiaj i zostawmy to. Kiedy oboje mówili bzdury, osiągnąłem punkt krytyczny. Nie żartuj sobie. Zostałam oskarżona o zniszczenie sukni ślubnej mojej drogiej siostry. Nie mogę tego tak zostawić. Na pewno sprawdzę nagrania z monitoringu. Na mój krzyk John i mama wzdrygnęli się. Amber i ja, wraz z personelem lokalu, poszliśmy sprawdzić nagrania z monitoringu. Mama i John obserwowali nas z daleka, wyglądając na skrępowanych. Nagranie wyraźnie pokazywało Johna wylewającego wino na suknię ślubną. Więc to od początku był John. Wiedziałam o tym. To nie miało sensu, żeby Kim robiła coś takiego. Jest to niemożliwe ze względów bezpieczeństwa w miejscu imprezy. A jednak John i mama uparcie oskarżali Kim. A to. John próbował się usprawiedliwiać, ale brakowało mu słów. John domagał się, by Kim wzięła odpowiedzialność za odwołanie ślubu. Nie tylko zapłacić za sukienkę. Zdałam sobie sprawę, że John i mama mogli spiskować, by wyciągnąć pieniądze od Kim. Amber, więc to dlatego kazałaś mi uciekać. Amber przytaknęła na moje pytanie. Rozwścieczona, skonfrontowałam Johna i mamę. Dlaczego to zrobiliście? Tak jak powiedziała Amber, próbowaliście wyciągnąć ode mnie pieniądze? Nie, co ważniejsze, jak mogliście to zrobić w dniu, Który miał być najjaśniejszym dniem w życiu Amber. John zaśmiał się wyzywająco, a jego twarz wykrzywiła się nieprzyjemnie. Zamknij się. Nie jęczcie o tym, siostry. Po prostu się zamknijcie. Zawsze byłem niezadowolony z tego, że Amber jest tylko pielęgniarką. Co? Amber była zszokowana jego słowami. Bycie pielęgniarką oznacza pracę w nocy i jest niesamowicie zajęte. Pensja też nie jest najlepsza. Więc pomyślałem, że korzystniej będzie poślubić Kim. Kim jest księgową podatkową i dobrze zarabia. Kim? Oszołomiony jego absurdalnym rozumowaniem, okazało się, że John rozmawiał o zmianie Amber na mnie z mamą, która zgodziła się, ponieważ była winna Johnowi pieniądze. Zaplanowali cały ten plan, w którym John miał zniszczyć suknię ślubną Amber winem, odwołać ślub, zrzucić winę na mnie i zmusić mnie do wzięcia odpowiedzialności. To niemożliwe, żeby taki plan się powiódł. To zbyt podłe. Oboje postradaliście zmysły. Jeśli byliście niezadowoleni z zawodu Amber, dlaczego nie porozmawialiście o tym przed ślubem, zamiast wymyślać taki plan? Żeby na siłę doprowadzić do ślubu. Zdegustowany, westchnąłem ciężko. Amber, czerwona ze złości, krzyczała na Johna i mamę. John, nigdy nie sądziłam, że będziesz taką łajzą. I ty też, mamo. Jak mogłaś uczestniczyć w takim planie i nadal nazywać się matką? John wtedy odparł, zamknij się. Po prostu mnie posłuchaj. Kiedy John zaczął być agresywny, jego rodzice i inni krewni szybko go powstrzymali i wezwano policję. Jesteś irytująca, Amber. Powinieneś po prostu dać mi pieniądze i zająć się moimi rodzicami. Nie sprzeciwiaj mi się, nawet jeśli jesteś kobietą. Podczas gdy John krzyczał, został zabrany przez policję. Oczywiście ślub został odwołany. Po przesłuchaniu przez policję, John musiał zapłacić znaczną sumę pieniędzy za odwołanie ślubu. Z tego powodu jego oszczędności były niewystarczające, co zmusiło go do zaciągnięcia długu. Pouczany przez krewnych i znany w miejscu pracy z powodu incydentu. John prowadził ograniczone życie. Nawet gdyby chciał rzucić pracę, ogromny dług uniemożliwiał mu to. W międzyczasie Amber i ja oświadczyłyśmy, że wyrzekamy się mamy. Amber, Kim? Przepraszam. Miałam kłopoty finansowe i dużo pożyczyłam od Johna. Nie miałam więc innego wyjścia, jak tylko współpracować. Mamo, obie z Amber wysyłałyśmy ci pieniądze.
Ale oczywiście odcinamy się od tego. Kiedy mówiłem chłodno, twarz mamy zapadła się w rozpaczy i przylgnęła do nas, płacząc. Nie przerywajcie przelewów. Proszę. Jesteśmy rodziną spokrewnioną. Dlaczego traktujesz mnie tak surowo? To ty, mamo, potraktowałaś surowo swoją rodzinę. Nigdy ci tego nie wybaczę. Nigdy więcej nie chcę widzieć twojej twarzy. Amber krzyczała, ale mama wciąż błagała, proszę, nie zatrzymuj przelewów. Patrząc na nią z pogardą, Amber i ja przygotowałyśmy się do wyprowadzki i opuściłyśmy dom. Wynajęłyśmy mieszkania blisko siebie i rozpoczęłyśmy nowe życie. Po jakimś czasie Amber zaczęła spotykać się ze szczerym mężczyzną ze swojego miejsca pracy. A ja zacząłem chodzić na posiłki z innym księgowym podatkowym z mojej kohorty, mając nadzieję, że wszystko dobrze się ułoży. Nie mamy pojęcia o obecnej sytuacji mamy. I nie mamy zamiaru nigdy więcej się z nią wiązać. Mamy nadzieję, że zastanowi się nad tym, co zrobiła. Amber i ja utrzymujemy częsty kontakt, ciesząc się spokojnymi i szczęśliwymi dniami.